Dlaczego sobie znowu na to pozwoliłaś? My możemy raz na zawsze, ale tak naprawdę powiedzieć sobie, pozwoliłam sobie i pozwoliłem sobie znowu na to, bo to był mój mechanizm obronny i ochronny. W momencie, kiedy nie mogłam i nie mogłem wybrać inaczej. W otoczeniu, w którym przebywałem, w dzieciństwie, w którym żyłem i byłem. Życie, którego doświadczyłem, spowodowało, że tak się w życiu chroniłem. I dzięki temu przetrwałem i jestem tu dziś. I dziś ja chcę inaczej. I ja pracuję nad moim inaczej. I każdego dnia będę pracować nad moim inaczej. Ale ta stara droga neuronowa, te ścieżki neuronalne w moim mózgu, w moim układzie nerwowym, te zapisy są tam dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat. I ja będę jeszcze sobie na to pozwalać. Ja będę jeszcze tam wracać. Ja będę jeszcze się tam cofać. I gdy umysł przyjdzie i powie, to co z tobą jest nie tak, że ty tam wracasz, skoro to ci się ci nie służy. A my powiemy, nie, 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 ze mną nic nie jest nie tak. Ze mną wszystko jest okej. Mój mózg jest tak zdrowy. On mnie cofa na to, co postrzega jako bezpieczne. A to, co ze mną jest i to, co ze mną się dzieje i to, co mnie cofa i gdzieś jeszcze mnie chwieje, jest efektem tego, co mi się w życiu przydarzyło. A przydarzyło mi się wiele. Życie mi się przydarzyło. Traumy mi się przydarzyły. Trudności mi się przydarzyły. Niewygody mi się przydarzyły. Zgniatanie, ograniczanie mojej prawdziwej natury mi się przydarzyło. Mojego przepływu, mojego potencjału, mojej prawdy. Rozdawanie jej okruch po okruchu, kawałek po kawałku, w imię tego, by zostać, by być, by istnieć, by być bezpiecznym, by być kochanym, by przynależeć do stada, by mnie nie wyrzucili, by mnie nie odrzucili, by mnie nie pozostawili, by mnie kochali, by mnie akceptowali. I tyle tego było. I tyle siły mnie to kosztowało, że ja robiłem i robiłam wszystko, co mogłam i co mogłem. I na ten moment to, jak jest, jest efektem tego wszystkiego, co mi się przydarzyło. I gdy umysł przyjdzie i powie, no to kiedy to się skończy? Powiedzmy mu prawdę. Nie wiem, kochanie, kiedy. Nie wiem. Tego nie wiem i tego nie wie nikt, nawet najlepszy terapeuta. Choć pracujemy wszyscy kolektywnie nad tym, żeby wiedzieć, żeby jak najszybciej dać sobie ulgę, żeby uleczyć to, co jest do uleczenia, żeby zagoić to, co jest do zagojenia. Ale nie wiem. Ale wiesz, co wiem, kochanie? I to ci zagwarantuję, i to ci powiem, to ci obiecuję, że nieważne ile to potrwa, to ja będę z tobą do ostatniego oddechu, do końca.